Cześć, ja mam na imię Kamil i witam Cię na moim kanale dotyczącym diety ketogenicznej i nie tylko. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę i napisania komentarza. Wtedy wiem, że oglądasz mój odcinek. Dzisiejszy odcinek to odcinek pod tytułem Dieta ketogeniczna dla początkujących, część druga. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie poniżej, pod tym filmem w opisie, dotyczył tego, co robić podczas ketoadaptacji na etapie adaptacji do diety ketogenicznej. A dzisiaj w części drugiej odcinka Dieta ketogeniczna dla początkujących powiemy sobie o tym, czego nie robić i unikać, będąc na diecie ketogenicznej, a w zasadzie będąc na okresie adaptacji do tej diety. Zaczynajmy! Pierwsza ważna rzecz, do której nie powinniśmy dopuścić podczas adaptacji do diety, to nie pozwolić na to, żeby do naszej diety, do naszego stylu jedzenia, do naszego makro wkradło się za dużo węglowodanów. W szczególności chodzi tu o masła orzechowe albo same orzechy, ponieważ wydaje nam się, że one są tłuste, znaczy mają dużą zawartość tłuszczu, ale często, gęsto ukryte jest w nich też dużo węglowodanów. Zależnie od tego, z jakich orzechów jest zrobione nasze masło orzechowe albo jakie orzechy spożywamy. Pamiętajcie, żeby dokładnie sobie sprawdzić na przykład w internecie albo na etykiecie, ile węglowodanów mają te orzechy albo masło orzechowe, które kupujecie, ponieważ bardzo łatwo możecie dorzucić zbyt dużo węgli do waszego dziennego makro, a tego należy jak najbardziej unikać. Nie należy też przesadzić ze sztucznymi słodzikami albo alkoholami cukrowymi. Chodzi tu głównie o to, że na pewno na początku, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do słodkich rzeczy, do słodkiego smaku, którego unikamy, będąc na diecie ketogenicznej, będzie Wam brakowało tych słodkich smaków i często, gęsto wiele osób chce sobie je zastąpić. Nie kupujcie słodzików w tabletkach, w proszkach i tak dalej. Jeżeli macie już zamiar wprowadzić jakiś słodzik, dodać słodkiego smaku, to najlepiej wybierać te naturalne typu erytrytol czy stevia. Przez te sztuczne słodziki możecie mieć problemy żołądkowe, może to doprowadzić do jakichś problemów gastrycznych. Dodatkowo tak naprawdę one są w dużej mierze właśnie nafaszerowane chemią. Natomiast najbardziej polecany jest erytrytol albo stevia. Oczywiście masa jest materiałów na ten temat i kwestia wyboru czy ksylitolu, czy stevii, czy erytrytolu jako słodzika jest to w ogóle temat na odrębny odcinek, ale pamiętajcie, że należy uważać, jeżeli już chcecie czymś słodzić, robić sobie desery, to proponuję wybierać erytrytol.
Kolejna rada dotycząca tego, czego nie powinno się robić podczas ketoadaptacji, to nie odżywiać się fast foodami. To znaczy, powinniśmy ich unikać. O tyle, o ile jeżeli jesteśmy na mieście i musimy zjeść coś na szybko, zależy nam na tym, żeby coś wrzucić, no to okej, możemy wziąć powiedzmy mięso z kebaba tylko, bez żadnych frytek, albo burgera w sałacie. Okej, tylko pamiętajcie, żeby fast foody nie stały się naszym głównym źródłem pożywienia, ponieważ z reguły jest tak, że w fast foodach najczęściej są to gorszej jakości produkty niż te, które serwują nam w lepszych restauracjach, bądź te, które kupujemy bezpośrednio do domu. Także o tyle, o ile raz na jakiś czas można, ale trzeba pilnować, żeby nie było to nafaszerowane węglowodanami, czy nie miało sosów, które też mogą być słodzone. To tak, ale pamiętajcie, że lepiej zjeść mniej wysokiej jakości jedzenia, niż napychać się czymś, co jest słabe jakościowo. Nie wierzcie w produkty z informacją bądź napisem o niskiej zawartości tłuszczu. Jakby oczywiste wydaje nam się to, że produkty o niskiej zawartości tłuszczu nie powinny być elementem naszego pożywienia na diecie ketogenicznej, ponieważ my powinniśmy jeść wysokotłuszczowo. O tyle w tych produktach, które mają taką informację, zazwyczaj jest tak, że są one w zastępstwie tłuszczu nafaszerowane cukrami albo węglowodanami. I najprościej w świecie wtedy dostarczamy do organizmu bardzo dużą ilość węglowodanów. W szczególności dotyczy to właśnie jakichś serków homogenizowanych, czy jogurtów, czy dressingów. Pamiętajcie, czymś muszą zastąpić to, czego chcą uniknąć. A w przypadku produktów, które nazywają produktami o niskiej zawartości tłuszczu, z reguły jest to cukier. Także unikajmy takich produktów, bo pamiętajcie, mamy się odżywiać wysokotłuszczowo, a nie niskotłuszczowo, a po drugie jest w nich masa węglowodanów. Kolejny bardzo ważny według mnie punkt, który bardzo fajnie określa Biblia ketogeniczna, brzmi: nie ścigaj ketonów. I o ile są zwolennicy mierzenia ciał ketonowych, jest ich dużo, tak dużo jest też przeciwników. Ja osobiście uważam, że ciała ketonowe tak naprawdę powinny we krwi mierzyć sobie osoby, które są na diecie ketogenicznej w celach terapeutycznych, żeby kontrolować poziom tych ciał ketonowych, aby dieta miała odpowiedni wpływ na ich choroby czy schorzenia. Natomiast jeżeli chcemy zrzucić zbędne kilogramy, nie ma potrzeby, żebyśmy ścigali te ketony, sprawdzali je i popadali ze skrajności w skrajność, mierzyli kilka razy dziennie, żeby tylko zobaczyć, jaki mamy współczynnik GKI albo jaką ilość ketonów pokazuje nasz organizm. Nie, nie ma to sensu. Pamiętajcie, że w pewnym momencie zauważycie, jak wasz organizm reaguje. Będzie wydzielał inny zapach, będziecie mieć więcej energii.
Będziecie mieli wzmożone pragnienie. Nie będzie Wam się chciało jeść. To są sygnały, które bardzo często daje Wasz organizm. Więc naprawdę nie ma co obsesyjnie mierzyć ketonów i ich poziomu we krwi, wydawać pieniędzy na paski, które są bardzo drogie, kombinowanie, gdzie zdobyć za darmo glukometr. Nie ma to sensu. Zobaczycie, że Wasz organizm będzie Wam dawał takie znaki, po których zorientujecie się, że Wy jesteście w ketozie. Poza tym pamiętajcie, że poziom ketonów uzależniony jest od pory dnia, od tego, jak dawno jedliśmy posiłek, od tego, czy mieliśmy wysiłek fizyczny i wielu, wielu innych. Także nie ma się co denerwować ketonami, jeżeli chcecie chudnąć. Zostawmy mierzenie ketonów i kontrolę ketonów tym, którzy stosują dietę ketogeniczną stricte w celach zdrowotnych i terapeutycznych. Następna kwestia, której powinniśmy unikać podczas ketoadaptacji, to nie przesadzać z warzywami i owocami. O tyle, o ile owoce i warzywa dostarczają nam dużo wartości odżywczych, witamin i tak dalej, tak na początku pamiętajcie, że musimy ograniczać w jak największym stopniu węglowodany. Co za tym idzie, musimy jeść, jeżeli możemy jeść, jeżeli już mamy ochotę, te warzywa i owoce o niskiej zawartości węglowodanów. W ketogenicznej Biblii jest też taki fajny fragment, w którym oni mówią, że ich kolega nazywa spożywanie warzyw i owoców na diecie ketogenicznej w taki sposób. Warzyw 5 deka, ketoza ucieka. Coś w tym jest. Najlepiej jeść zielone warzywa, te liściaste. Dostarczamy wtedy, wiadomo, odpowiednich wartości odżywczych, odpowiednich minerałów i to jest jak najbardziej ok. Powinniśmy jeść, przypominam też, mówiłem w niejednym odcinku o tym wcześniej, warzywa, które rosną z reguły nad ziemią, a nie pod ziemią. No i jeżeli chodzi o owoce, owoce leśne, jagody, truskawki, maliny, te o niskim indeksie glikemicznym. Następny punkt, który niestety dla wielu osób jest też takim, który kojarzy się z wieloma wyrzeczeniami. Dzięki niemu często niektórzy twierdzą, że stają się mało atrakcyjni towarzysko. Czyli nie spożywaj zbyt wiele alkoholu. Chodzi o to, że można od czasu do czasu wypić sobie kieliszek wina czy jakiegoś wysokoprocentowego alkoholu, pójść na imprezę i oczywiście też na niej spożywać alkohol, ale oczywiście tylko ten, który jest dozwolony. Pamiętajcie, że nie powinniśmy spożywać piw będąc na diecie ketogenicznej, bo one zazwyczaj mają bardzo dużo węglowodanów, żadnych win deserowych, żadnych kolorowych koktajli, drinków i tym podobnych. Najlepszym rozwiązaniem jest albo czerwone wytrawne wino, albo białe wytrawne wino, albo wysokoprocentowy alkohol czysty, czyli wódka, gin, whisky i tak dalej. Unikajcie bezsensownych, pustych kalorii i węglowodanów, które zawarte są w kolorowych drinkach, smakowych piwach i w zwykłych piwach. Następny punkt, który mi bardzo pomógł, który pomógł mi w miarę tak fajnie funkcjonować na diecie ketogenicznej, brzmi tak, żeby nie wychodzić na jedzenie w mieście, do restauracji bez przygotowania. Dlaczego? Żeby się nie denerwować, nie szukać, nie błądzić. Większość restauracji ma w internecie podane menu. Możemy sprawdzić na stronie internetowej czy na Facebooku i widzieć, co możemy zjeść albo co zamienić w jaki sposób. Naprawdę, będąc na diecie ketogenicznej, można znaleźć fajne substytuty albo zastąpić coś w daniu. Nikt z obsługi nigdy nie zrobił mi problemu. Zawsze prosiłem na przykład zamiast ziemniaków dodatkową porcję warzyw. Dało się. Można zjeść coś naprawdę tłustego i dużo łatwiej jest nam, ketogenikom, zjeść coś wysokotłuszczowego na mieście, niż osobom, które są na diecie na przykład niskotłuszczowej. Uwierzcie mi, ale do tego trzeba się wcześniej przygotować, żeby nie być rozczarowanym i żeby wiedzieć, gdzie możemy się wybrać i po prostu uniknąć zbędnego stresu i nerwów. I konkluzja, klucz dzisiejszego odcinka, punkt, który brzmi: nie poddawaj się. Tak, nie poddawaj się. Na początku każdemu, wchodząc w dietę, w nowy styl żywienia, jest ciężko, to jest oczywiste. Tutaj tęsknimy za chlebem, za makaronem, mamy ochotę na kawałek pizzy, brakuje nam czekolady, czegoś słodkiego. Wszystko mija. Uwierzcie mi, sporo osób jest takich, które zaczynały dietę, nie miały mocnej woli i mówiły, a keto dieta to nie dla mnie, przecież ja nie mogę zjeść tego, tego, tego i tego. Ale tak naprawdę liczy się kreatywność. I pamiętajcie, że na przykład jeżeli spróbujecie być na keto, na diecie ketogenicznej 2 tygodnie, to tak naprawdę nie zaczęliście tej diety. Ponieważ aby móc powiedzieć, że spróbowaliście diety ketogenicznej, musicie być na niej co najmniej miesiąc, myślę, około 4 tygodni, tyle mniej więcej trwa adaptacja do diety. I dopiero po tym okresie czujecie te lepsze samopoczucie, widzicie te fajne efekty, ale uwierzcie mi, nic nie dzieje się od razu. Zanim wasz organizm się zaadaptuje, musi trochę czasu minąć, więc nie poddawajcie się, bądźcie twardzi, to naprawdę nie są ogromne wyrzeczenia. Tylko trzeba znaleźć sobie alternatywy, użyć trochę wyobraźni, pokombinować, czym zastąpić, a naprawdę dieta ketogeniczna może być bardzo fajną alternatywą dla zdrowego trybu życia. I mówię to po sobie. Byłem zawsze pizzajadem, fast foodojadem i tak dalej, a teraz mam ochotę, ale uwierzcie mi, że po tak długim czasie na diecie ketogenicznej zapominamy o pieczywie, zapominamy o fast foodach i da się żyć. Także nie poddawajcie się, bądźcie wytrwali, a na pewno zobaczycie pozytywne efekty diety ketogenicznej.
W tym odcinku to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście, że wytrwaliście. Mam nadzieję, że nie będziecie mówić, że ględzę, że marudzę i mówię za dużo. Starałem się przekazać te informacje jak najkrócej, jak najzwięźlej i jak najbardziej przystępnie dla Was. Przypominam o subskrypcji, dajcie łapkę w górę, komentarz. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.